Wiecie, jestem Oliwier Games, dzisiaj ze mną Igor.
Siema.
I zobaczcie, co znaleźliśmy na huśtawce u nas. Sztabka złota, a tak naprawdę to jest kupiona rzecz, którą będziemy unboxingować na odcinku. Oczywiście mam gumę turbo, oranżadę Helena i drugą oranżadę, i drugą turbo i loda. <clears throat> Stawcie łapę do góry, suba z dzwoneczkiem.
A ja zabieram się do otwierania.
No dokładnie.
To już sobie otworzyłem wcześniej. Sztaba złota.
Ej, co jest?
Młotek do rozbijania.
No będzie
Pędzel. I jakaś łyżka do jakichś skarbów.
do jedzenia. Dobra, lecimy.
Ja to otworzę, muszę. Kurde, to się sypie z tego.
Bez kitu.
Dobra, to muszę gdzieś położyć.
Mm. Pokaż to. Do kamery.
Zobaczcie, patrzcie, to się sypie z tego.
Ja dotknąć. I co jest? Nie mogę raz młoteczkiem.
Taki, taki piasek.
Mogę raz młoteczkiem stuknąć?
No. Muszę to otworzyć. I w tym powinny być skarby, czekaj.
Mogę raz młoteczkiem stuknąć?
Boże, to będzie...
No ja spróbuję.
Czekaj, bo to jest jakiś pędzel.
Oj, trzymaj.
Dobra. Weź na to.
Nie.
Dobra, trzymaj.
Spadł na dół.
Ja podniosę. Ale po co jest ten pędzel w ogóle?
Nie, może do...
Chyba żeby skarby wyczyścić, coś takiego.
No, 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 szlifowy, nie wiem.
Muszę szlifować.
O.
Coś, ej, patrz, tutaj coś widać pomarańczowego.
No, no, no.
Tutaj. Kopiemy. Huśtawka będzie brudna.
No, chyba tym pędzelkiem weźmy.
Skrobać to.
Mhm.
Robi wrażenie.
No.
Tu coś jest. Nie mogę dalej skrobać.
Oj. Daj.
Pędzelkiem. Sprawę... Spra...
O matko, jak sypnęło.
A to jest tak, żeby to zmieść stąd. Patrz, tutaj coś jest.
Pokaż.
Zobaczcie, tutaj.
Ej, no takie zielone.
Czarny może. To jest, to tutaj można znaleźć.
Pokaż.
Y, jakieś pyrite, obsydian, rain, rainbow stone i gold.
Obsydian. I co jest? Ej, to jest ładne. <clears throat> Ile to kosztowało w ogóle, bo ja nie wiem.
dwadzieścia złotych. Nie, dwadzieścia...
Mm.
dwadzieścia dwa złote.
Zobaczymy, co dropnie.
Widać. Znaczy, o dobra.
Oj, lód mi wsa...
Patrz, tutaj idealnie już coś widać. Tutaj, w środku.
No sprawdzimy. I czekajcie, teraz zapauzujcie ten film, a czy jeszcze nie. I piszcie w komentarzach, co dropniemy. Yy, Pyrie, Obsidian, Rainbow Stone, Golda. Ja bym mega chciał Golda, żebyśmy dropnęli.
Albo Rainbow Stone.
Mhm.
Ja bym chciał wszystko.
I teraz pauzujcie i mówicie w komentarzach, co dropniemy, więc piszcie.
Tutaj coś widać, nie? Widać to? Ono widać.
Nie, nie wiem, w kolor.
I... O, patrz, jak tu się teraz... Trzeba tutaj kopać.
Przeciś może.
Co? Jakby w Bałtowie. Możecie sobie pojechać do Bałtowa i to kupić.
Piekarnia Bałtów.
To już to do dobrze widać.
Łopatką spróbuj.
Dobra.
<laughs> Nie wiem, do czego ona służy w ogóle, ale...
To też. Boże, kochany, nie mogli tego le, le, lepszego zrobić, ale patrz.
No.
To już... Ciekawe, czy to jest jedno, czy to jest więcej. No bo taka sztabka złota jedna. Jeden skarb?
Tylko dwa dziewięćdziesiąt dziewięć to masz.
Trzydzieści.
Ile? <laughs> Czemu to jest czarne?
Coś ty kupę zrobił. O, patrz, pękło!
Ło!
I co jest? Patrzcie, pękło.
To jest obsydian chyba. O!
Weź tego, tego golda.
Jakub. Jakub się stara.
Jak do tego doszło, nie wiem. Górnicy, którzy szukają skarbu wykrywaczem, tymczasem my.
<laughs> Ło!
Mm. Co to jest? Czekaj.
Mm, przeczyść, przeczyść.
To jest chyba pyridal... Nie, to jest obsydian.
Mówiłam! Wodą to trzeba w domu przemyć.
No.
Zobaczcie, co się stało.
Ej, tu coś jest!
I drugie!
Gold!
Drugie!
Patrzcie! Tutaj, zobaczcie.
Albo kryszek.
Może jakiś okru... chyba okruszek.
Nie.
Tak, to jest okruszek.
Mm, dobra. Walimy to na łeb.
Wal. I weź.
<laughs>
Weź to tym rzucaj, a ja będę tym skakał.
Mm. No to to postukać. Ale!
Co jest?
Panie, coś!
To jest trawa.
Aha!
Dobra. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, taki luźny.
Ale...
A my się żegnamy, no i jeszcze wam...
No... A jeszcze turbo spróbuj.
No. Gdzie jest tam?
Tutaj.
O, tak się prezentuje. Bardzo fajne, ciężkie.
My jeszcze będziemy skrobać, jakby co, to, to na szorcach wrócimy.
Oj. Czekajcie. Ja już tutaj otworzyłem gumę. <laughs> Tak zatrzeć. Dobra. Najpierw gumę testujemy. Dobra. Mm. Takie.
Ja patrzę na jego minę. Całą.
<laughs> Dobra, sprawdzamy teraz samochód. Zobaczymy moją reakcję na końcu.
Uwaga. To ja otworzę.
Mm.
Aj.
O!
Subaru.
Mercedes starego.
Dobra, otwieramy drugiego turbo.
Nie, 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 na razie.
Jest kwaśny czy nie?
Ile to jeździ? dwieście pięć na godzinę jedzie.
Serio?
No ma. Tyle mi się nam minęło.
No nie, są.